Ostatnio w mediach dużo się mówi o zmianach klimatycznych, o klimacie, o ratowaniu planety i tak dalej. Więc oto co myśli kierowca zawodowy na ten temat. Od dłuższego czasu chodził mi ten film po głowie. I oczywiście to są moje myśli, nie żadne naukowe stwierdzenia ani fakty, chociaż moje fakty są ze źródeł sprawdzonych. Tak przynajmniej mi się wydaje. No i, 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 i to jest po prostu moje zdanie. I jestem kierowcą zawodowym, więc tego zanieczyszczenia powoduje sporo. A takich kierowców jak jest, są miliony. Może to jest prawdziwe, może to jest nieprawdziwe. Diabli wiedzą. Zacznijmy od pierwszej prostej rzeczy, z którą wydaje mi się wszyscy się zgodzą. Na każdą akcję jest jakaś reakcja. Zgoda czy nie? No dobra, faktycznie, powiedzmy, postawię tutaj szklankę czy filiżankę, jest akcja. Jaka jest reakcja? Nie ma żadnej. Naprawdę? Być może stojąca filiżanka na stole nikomu nie przeszkadza ani nie powoduje żadnej reakcji, aczkolwiek, gdy trak zacznie się przemieszczać i przyhamuje, może spaść mi i wpaść pod pedał hamulca. Wtedy już jest reakcja. Nie no, tak anegdotycznie, no, w moim mniemaniu na każdą akcję na świecie jest jakaś reakcja. I my jako ludzie, jestem przekonany, mamy wpływ na klimat. To wynika z tego, z ilości, jaka, jaka jest na, nas na Ziemi i po prostu z stylu życia, który, którą, który my prowadzimy. I to tylko jedna część ludzkości, bo nie każdy żyje w takim świecie rozwiniętym jak my. Nie zapominajmy o tym. Więc ogólnie to jest tak, że my jako ludzkość, jako gatunek Homo sapiens, dość długo żyliśmy w symbiozie w, z naturą. Tak, inne gatunki na świecie. Symbioza to jest takie coś, że żyjemy, nie wpływają nas na otoczenie lub współpracują z, z otoczeniem. Zresztą na Ziemi zawsze jest jakiś ład, we wszechświecie zawsze jest jakiś ład. I ten ład czasami się przesuwa z jednej strony w drugą stronę. To nie jest tak, że coś zniknie, że coś ten. My po prostu od dwustu lat, a tak bardzo dokładnie od rewolucji przemysłowej, od zaczę- zaczęcia używania paliw um, kopalnych, zaczęliśmy zmieniać pewną atmos- znaczy pe- pe- pewien ład, który przez wiele milionów lat panował na Ziemi. Także klimat się zmienia przez nas, klimat się ociepla przez nas i już widzę argument, który będzie używany i często jest używany i to jest słuszne, że klimat się zmienia cały czas na Ziemi i tak było wcześniej. Owszem, klimat się zawsze zmieniał, były ocieplenia, były oziębienia, ale nigdy, nigdy w tak gwałtownym czasie i to jest nasza sprawka. Te zmiany wcześniej były stopniowe i miały, miały, miały miejsce na dużym okresie czasu, więc gatunki mogły się dostosować. I z tego względu mamy tyle gatunków na Ziemi.
A teraz wystarczy się spytać ludzi starszych, którzy żyli w latach, znaczy, którzy, no tak, którzy żyli w latach czterdziestych, pięćdziesiątych i wystarczy zapytać ich, jak wyglądała wtedy przyroda, jak wyglądały rzeki, ile było ryb, ile było, jak wygląda natura. I tutaj będzie odpowiedź. Teraz robi się wszystko powoli jałowe, coraz więcej gatunków yy, wynika i to nie jest tylko efekt tego, że ludzie zajmują im terytorium. To jest też efekt tego, że warunki sprzyjające życiu pewnym gatunkom zmieniają się tak szybko, że one nie mają czasu się dostosować. To może spotkać nas też. Robimy coś, czego nie miało miejsca w historii Ziemi wcześniej. Dinozaury umarły. Jest taka teoria, że uderzył duży asteroid w naszą Ziemię i to spowodowało, że warunki do życia już im nie były sprzyjające. My robimy coś innego, tylko robimy ma- małymi kroczkami na bardzo dużą skalę. No, oczywiście to jest teoria, którą można e, długo debatować i, i, i się z nią nie zgadzać, bo niektórzy mówią, że wybuch wulkanu zanieczyszcza więcej niż coś tam, coś tam. To jest prawda, e, ale <laughs> do tego wrócę, bo to, jest, to chodzi o, o diesla, o zanieczyszczenie diesla versus zanieczyszczenie, e, jaki powoduje benzyna. No więc żeby za szybko nie stracić myśli, to rozwinę ten wątek. Benzyna versus diesel. E, każde z tych, spalanie tych dwóch paliw, tak samo jak węgla, powoduje i emituje dwutlenek węgla. Diesel jest bardziej ekonomiczny od benzyny, bo diesel, diesel jest bardziej efektywny. Ale z dieslem jest drugi problem, właśnie e, cząstek stałych, które, gdy nie ma wiatru, są szkodliwe i w dużym stężeniu są szkodliwe dla zdrowia. E, I dlatego Europa teraz ma problem, e, bo bardzo duża część krajów rozwiniętych postawiła na diesla, między innymi przez e, niemieckich producentów samochodowych, bo pali diesel mniej. Ale zaczęli oszukiwać właśnie na e, cząstkach e, z rury wydechowej. To jak to często bywa, chodzi o kasę. Wyłapywanie tych cząstek było coraz bardziej kosztowne, e, robiły się coraz bardziej większe przepisy, e, żeby było bardziej zdrowe, e, zdrowe powietrze. E, no i nieważne, ale te cząstki stałe nie mają aż tak dużego wpływu na ocieplenie klimatu, jak spalanie, jak wydalanie dwutlenku węgla, bo jak wiemy, dwutlenek węgla jest odpowiedzialny za efekt cieplarniany. U góry tworzy się warstwa, która tak jakbyśmy byli po prostu pod wielkim, wielkiej szklarni na ziemi. Możecie się z tym zgodzić, możecie się nie zgodzić. No. To jest fakt, że jak jest erupcja wulkaniczna, to taki wulkan produk- emituje <laughs> więcej cząstek stałych w, w, w atmosferę niż silniki diesla. Ale tu właśnie chodzi o tą różnicę. Diesel emituje mniej C O dwa, A benzyna więcej. Dobrze, to już sobie ustaliłem. No drugą rzeczą, czy tam którąś rzeczą z kolei, która wpływa na nasze, na nasz klimat jako my, to że ludzie po prostu są więźniami ekonomii, gospodarki i, i mm, modelu kapitalistycznego. Model kapitalistyczny, mi się wydaje, nie jest zły, bo generuje bardzo dużo dobra, bardzo dużo pracy i w ogóle, tylko po prostu jest do, w tej, do tej chwili oparty na jednej e, zwykłej zasadzie. Na, znaczy nie, na dwóch zasadach. Na wzroście oraz na wzroście na podstawie surowców. Bez surowców nie ma wzrostu w obecnej, obecnym kapitalizmie. I to jest też takie paradoksalne, bo kapitalizm produkuje potrzeby, których człowiek wcześniej nie miał. Ekonomia, czyli ekonomia, czyli być ekonomicznym, to nie jest sprawka dla obywateli. To jest sprawka do korporacji. One są oszczędne, a nam e, narzucają tryb <laughs> jak największej konsumpcji i czasami nieświadomie robimy, konsumujemy, bo w ogóle mm, w marketingu stoi armia psychologów, którzy wiedzą, jak sprzedać towar i jak zrobić, żeby człowieka uzależnić od pewnego towaru. towaru. Na przykład głupi telefon, albo nie wiem co. I co więcej, jest jeszcze taki, takie, często są takie oszustwa, że kupując towar, jesteśmy zmuszeni kupić towar, który, którego w ogóle nie potrzebujemy, a mianowicie opakowanie. Czasami kupuje się malutką baterię do na przykład zegarka czy czegoś, a opakowanie jest dziesięć razy większe od tej baterii i my, jako konsumenci, za to płacimy, a to jest niepotrzebne. I energia, jaka została wykorzystana, e, e, dwutlenek węgla, który został użyty, znaczy wy, zgenerowany podczas wyprodukowania tego wszystkiego, jest po prostu niepotrzebny, bo to jest tylko po to, żeby na nas zarobić, bo nie mamy wyjścia. Także to są takie e, myki kapitalizmu. Kapitalizm według mnie jest bardzo dobry, jeżeli jest w pewnym sensie, e, jest pewien kadr, a jak jest dziki kapitalizm, to każdy robi co chce. Oczywiście oprócz konsumenta, który jest robiony w balona z każdej możliwej strony, często nie mając wyjścia. No i to jest właśnie to, że od dwustu lat cały czas największą, e, największa forma energii jest, jaka jest używana do, do robienia prądu, to jest węgiel. Nawet w tych czasach. Chiny, Niemcy też, chociaż Niemcy próbują od tego odejść, ale to nie jest takie łatwe, zastąpić tanie źródło energii czymś innym. E, ogólnie pójście w, na przykład w, w panele so, słoneczne i, i, i wiatraki ma sens i Ziemia jako e, system zamknięty ma na tyle potencjału, żeby za, za, zapewnić energię codziennego użytku dla wszystkich e, mieszkańców Ziemi. I jeszcze wracając do tego wzrostu, no, wzrost ma być w nieskończoność, tak? W kapitalizmie. Ale Ziemia nie jest nieskończona.
I na Ziemi surowce odnawiają się w mniejszym tempie niż jest używane. Czyli w, tak naprawdę żyjemy na kredyt. Jest taka organizacja, która co roku publikuje, kiedy ten punkt i dzień w roku, w którym zużyliśmy wszystkie surowce, które się odnowiły, i ten dzień z roku na rok się przestawia. Pamiętam, kiedyś było pierwszego września, teraz chyba już jest pierwszego lipca czy, pierwszy, czy dwudziestego czwartego czerwca. Także my cały czas zużywamy więcej surowców niż Ziemia jest w stanie zrobić, żeby się zregenerowała. Jest konsensus wśród naukowców, że ludzie naprawdę mają wpływ na klimat, ale oczywiście znajdą się naukowcy, którzy będą to negowali. I co jest najciekawsze i najbardziej często, ci naukowcy są ściśle związane z jakimiś firmami, <laughs> które wydobywają albo olej, albo ropę, albo węgiel. Także to są tak zwani naukowcy z branży. No, nie pamiętam, nie tak dawno, jeszcze jakieś dziesięć lat temu, słyszałem e, naukowców, którzy twierdzili, że puszczenie dymka cały czas jest zdrowe i nie ma nic złego w paleniu papierosów. No, teraz wszyscy wiemy, że jest inaczej. Ludzie są uzależnieni od swojego trybu życia, od e, sposobu, w jaki żyjemy, znaczy od, od, od paliw kopalnych i zmienić to wszystko nie będzie łatwo. Bo mi się wydaje, że, że jest możliwe życie w inny sposób na Ziemi, ale po prostu nawyki, które ludzie już, już mają, no to, to nie jest takie łatwe. A zresztą jest tyle nacji na świecie, tyle, tyle państw, e, że dogadać się w tej kwestii to nie będzie łatwe, bo jak zrobią się pewne przepisy w jednym kraju, to firmy pójdą do drugich, do innych krajów, gdzie te przepisy są inne i to będzie takie ganianie się dookoła i nic z tego nie wyniknie. A Ziemię mamy jedną. Wiecie co? Co mnie dotknęło? Bardzo lubię słuchać ludzi, którzy byli w, mm, poza naszą Ziemią, w kosmosie i widzieli Ziemię z, z innej perspektywy, z, z wszechświata, z perspektywy wszechświata. Po prostu ostatnio słuchałem takiego Kanadyjczyka, który był w kosmosie i powiedział mi, znaczy on nie powiedział mi, tylko on powiedział w tym wywiadzie, że życie w, na orbicie nie jest łatwe, bo jesteśmy w bardzo niekorzystnych warunkach, nieprzyjaznych warunkach w stacji kosmicznej. Jak tak spojrzymy na tą naszą Ziemię, to jest taki ogromny statek kosmiczny, który sobie jest w wszechświecie i tak naprawdę jesteśmy na nią skazani. I to jest system zamknięty. I w obecnej chwili w tym systemie zamkniętym, który bardzo ciężko nam jest e, naśladować, bo, bo były niesamowite ilości prób, żeby właśnie zrobić taki system, który będzie samowystarczalny, żeby wysłać ludzi gdzieś tam na jakąś misję. Nieważne. I w tej, w tej chwili w tym systemie zamkniętym na naszej Ziemi po prostu zmieniamy warunki. Pompujemy coś, co było w Ziemi wiele lat, W dość szybkim tempie w atmosferę. To na pewno będzie miało jakiś wpływ. Jaki? No tutaj można debatować, można mówić, że są teorie spiskowe, yy, mówić, że są szarlatani. Ja jestem tego zdania, że no, naukowcy raczej nie są jakimiś politykami spiskującymi. Ewentualnie naukowcy, którzy, którzy są zatrudniani przez korporacje, korporacje typu Monsanto, typu B P, typu te potężne korporacje, gdzie wiadomo, chodzi tylko o kasę. Więc zmieniając ład, tak naprawdę nie wiemy, jakie będą tego skutki i czy będziemy mieli warunki do życia, my jako gatunek. Owszem, mamy przewagę, mamy mózg i w końcu to, co doprowadziło do tej rewolucji, może też ją, też nasz gatunek ocalić. Ale znając naturę człowieka, tylko jest jedyny chyba taki gatunek, który, który zabija samego siebie bez powodu. Wiecie, teraz, produku- teraz używamy bardzo dużo surowców, kiedyś one się skończą, jak zacznie ich brakować, wtedy wyjdzie najgorsza natura ludzka, jaka może być. To jest moje przekonanie. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Bo tak naprawdę, gdyby klimat się tak mocno nie zmieniał, to warunki na Ziemi, w kosmosie e, mogą trwać i być zdatne do życia przez miliony, a nawet miliardy lat. Także nasza e, ludzkość może jeszcze wiele e, zrobić, by miała dużo czasu, żeby wyemigrować z tej naszej planety, bo kiedyś będziemy musieli wyemigrować. Bo Ziemia nie będzie trwała wiecznie. Zmierzając do puenty, to powiem, że no, ja jestem dość optymistyczny, ale w przypadku klimatu dość realistyczny i sądzę, że na pewno jakieś zmiany będą w naszym życiu i mogę, może to doznać już moja generacja, a na pewno następne pokolenie. Co z tego wyniknie, tego naprawdę nie wiem, bo naukowcy sami w swoich przewidywaniach nie zgadzają się do, do, do końca, czy te zmiany klimatyczne zagrożą naszemu gatunkowi, czy nie. No ale na pewno jestem przekonany, że mamy jakiś wpływ. Dobra, to były moje myśli na temat klimatu. Zwykły kierowca, melduje się. Dziękuję Wam za uwagę. No i wiem, że świadomy jestem, że będzie bardzo dużo komentarzy, którzy się ze mną nie zgodzą. Na tym to polega. Różne poglądy. Róbmy wszystko, żeby się szanować, a nie na siebie szczuć. Dziękuję za uwagę.